Tego jest W F? Nie no, na W F-ie to czekaj, jak wejdziesz do męskiej szatni, tam jest tak. Taka ubojnia, dziewczyny w ogóle o innych rzeczach niż jak faceci, nie? Ale ja pamiętam, jak miałem przypał kiedyś w klasach, jed- nie, to było jeden trzy klasy? Chyba tak, albo cz- w czwartej, albo jakoś tak, czwarta albo piąta klasa, a nie, czwarta albo piąta. Stary, mi zrobiliśmy pranka, człowieku. Po W F-ie, wcześniej zeszli z W F-u, bo dziewczyny miały jakby, miały, no myśmy W F, no i my szybciej przyszliśmy, nie? Jakby z tego W F-u. Stary, i wziąłem kluczyk z, z trzema ziomkami, wzięliśmy kluczyk do szatni dziewczyn, nie? Wzięliśmy do drzwi go, tam wstawi, zostawili w drzwiach jakby. No i weszliśmy tam i się schowaliśmy, bo tam były jakby takie toalety obok, nie? Jakby w tej szatni były też toalety od razu. Ty, laski wchodzą, zaczynają się tam przebierać wszystko. Czeku, piąta klasa, piąta klasa, nie? A my nagle, wiesz, tak pełna, <laughs> pełna japa, nie? I aj, tam wiesz, krzyczymy, nie? <laughs> One całe obsrane, wybiegły coś tam. I nie zgadniecie, komu z czterech osób, które tam były, się dostało. Jak myślicie? Komu, mo- kto mógł dostać opieprz za cztery osoby? No kurna, Igor! Smolczewski dostał opieprz, bez kitu. No. Miałem taką babkę, sto trzynaście uwag miałem w podstawówce w dzienniczku. Igor mruczy na lekcji, Igor chodzi po klasie na lekcji, wszystko. Ta babka tak mnie nie lubiła, a ja też jej nie lubiłem, bez kitu. Masakra. A potem tata został przewodniczącym wice wiceprzewodniczącym szkoły w Radzie Rodziców i już nic nie gadała do mnie. <laughs> Rób te klatki. Ile? No ja, no nie lubiła mnie ta babka strasznie. Ona mnie, wiesz, strasznie mnie tam, wiesz, tyrała. Nie lubiła mnie. Jakieś dzieciaki z piątej klasy zadzwonili chyba na policję, że jest bomba w szkole. Nie powiedzieli, w której, więc do dziesięciu szkół pojechała straż i każda szkoła musiała spierdzielać. Potem dostali karę sto tysięcy.